Jesteś szalona, mówię ci. Zawsze nią byłaś, skąd wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze miała jakiś gest, mi jak bajka, piękna jak tysiąc róż. Ty się śmiałaś zawsze, no i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skąd wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona, jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skąd wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.